Cześć, witajcie. Z tej strony wasz ulubiony dredziarz z kanału Trzech Chłopaczków. No, ja też nie wiem, co to jest to no na końcu tej nazwy, ale tak nazwaliśmy. Dzisiaj recenzja <clears throat> piwa. Zaskoczyłem was czy nie? No. Mam nadzieję, że was zaskoczyłem tym, że będzie recenzja piwa. Recenzja piwa Pollock z Nepomucena. Czyli to jest jakieś pastry. Blueberry and Vanilla Cream Cake Imperial Pastry Sour IPA. Słuchajcie, no doszliśmy już do takich czasów, dożyliśmy, że te nazwy tych stylów są jakieś pojebane, <laughs> bym tak powiedział. No ale spróbujmy to rozszyfrować, tak? Czyli lecimy. Blueberry and Vanilla, to jest chyba proste, mam nadzieję, że mieliście chociaż trójeczkę z angielskiego w podstawówce. Blueberry to... Kurwa, co to było blueberry? Czekajcie. Także no, blueberry to borówka. Wiedziałem to, nie musiałem tego sprawdzać wcale. I jeszcze vanilla, czyli kokos, nie? Nie, tak naprawdę to wanilia. <laughs> Cream cake, Imperial Pastry Sour. Czy cream cake? Że co? Że to jest... Co to jest cream cake? To jest kremowe ciasto się okazuje, także mogłem się domyślić. <laughs> No, dobra, bo w sumie strasznie chaotycznie się zaczyna ten filmik. W każdym razie jest to piwo z borówkami, wanilią, które ma przypominać kremowe ciasto. I jest to Imperial Pastry Sour IPA, czyli imperialne, czyli mocniejsze, w tym przypadku 21 BLG. Pastry, czyli słodkie, z laktozą najczęściej, tutaj z tego co czytałem, laktoza jest w składzie. Sour IPA, czyli kwaśne IPA, czyli kwaśne, mocno chmielone piwo. W sensie, kurwa, ta nazwa jest... Ta nazwa stylu to jest coś pięknego, no ale dobra. Ja osobiście lubię, w sensie trochę mnie to śmieszy, ale w sumie to tak pocieszne to jest, takie długie nazwy są. Dobra. Składniki: woda, słód jęczmienny pilzneński, zagęszczony sok z jagód, laktoza. A borówki miały być, nie jagody. Ajej. Laktoza, cukier, chmiel, wanilia, drożdże górnej fermentacji i naturalne aromaty. Także słuchajcie, jest tutaj naturalny aromat. Aromatu mówimy chyba nie. Ja nie lubię. Chociaż przynajmniej tyle, że piszą, nie? Na etykiecie, że te aromaty się znajdują.
Co jest też ciekawe, to piwo dorwałem w Lidlu i to jest chyba tylko do Lidla wypust. Mogę się tutaj mylić, ale w każdym razie cena tego piwa w Lidlu to jest 6,50 z hakiem. Na pewno nie więcej niż 7 zł. To jest piwo, które ma 21 BLG i 10% alkoholu. Jest to piwo, które moim zdaniem łapie się do takiego segmentu premium piw kraftowych, a kosztuje tyle, co droższy regionalny lager z droższego regionalnego browaru.
Yes, well, I mean, the creepers were a mistake. I'm trying to find the...
No naprawdę. Ta cena jest dość niska, więc jeżeli macie gdzieś Lidla niedaleko, to idźcie i kupujcie z tego wszyscy.
I don't have any mods in progress to do the mods, I just write them in code. And I accidentally made a tall instead of log, so it was like a tall thing with four little feet. And that became the creeper. It was supposed to be a pig.
Dobra. Także wiemy, czego się spodziewać. Za dużo się nie spodziewamy. Polejmy to szkło. Polejmy to piwo do szkła. O! Już zajechało jagodami i borówami. Dobrze, także lecimy po kolei. Kolor spróbuję wam pokazać. Ja wątpię, że to się uda, żebyście to widzieli. Jest czerwony. <laughs> No jest czerwony, jest czerwony. Wchodzący w miedź, ale czerwony, ładny, ładny czerwony. Różowa piana. Powiem wam tak, no w aromacie to jest drożdżówki. Drożdżówki z jagodami, drożdżówki jagodowe. No wanilia daje po nosie i taka sztuczna wanilia. Trochę tak jak te, pachnie jak te takie drożdżówki, co są z Seven Daysa. To nie te klasyczne Seven Daysy, tylko te drożdżówki Seven Daysowe. Trochę taka guma balonowa, słodko ogólnie. Tych aromatów poszło dużo. Powiem wam, że nie jest fajny ten aromat. Jest mega sztuczny, taki plastikowy, takie no czuć, że to są aromaty, no ja jestem na nie. Ale zobaczę, może w smaku będzie lepiej. Czy jest lepiej w smaku? Motyw przewodni to jest dalej ta nuta, która mi tak nie pasowała w aromacie. Czuję się jakbym, jak są takie olejki waniliowe, co tam wasze babcie używają do pieczenia, nie? No to tak jakbym sobie wziął na język tego trochę.
It seems to work.
Jest to mega sztuczne, mega nieprzyjemne.
What? Debugging in runtime, very efficient. Yeah, you get kind of...
Nie jest aż tak słodkie, jak się spodziewałem.
Yeah, you get kind of used to it.
Znaczy, jest taki posmak sztucznej słodyczy, natomiast samo piwo nie jest jakieś przesadnie słodkie.
It's like getting good at coding. Yeah, it's very abstract. It's trying to describe things you don't even change.
Ale ale to jest strasznie dominujące, taka sztuczność. Przecież chcę to jakoś opisać wam lepiej, nie?
But yeah, I guess the level of
Ale ciężko, ciężko mi jest, no. No, ale jest to właśnie przedłużenie aromatu. Przedłużenie aromatu przede wszystkim. O dziwo, jest goryczka.
Nie spodziewałem się tu goryczki. Jest taka mało szlachetna. Nijak nie pasuje do tego piwa. Ale jest. No, trzeba przyznać, że ten człon w nazwie IPA się wziął nie z niczego, nie z kosmosu. Oczywiście jest to piwo o podwyższonej goryczce. Natomiast nie czuję nut chmielowych stricte, nie? W sensie nie ma tutaj ferii, cytrusów czy czegoś tam. Natomiast jak z tą kwaśnością? No nie ma. Nie jest to w ogóle kwaśne. Także moja opinia o tym piwie jest nie za przychylna. No uważam, że po pierwsze jestem przeciwnikiem aromatów. Nawet jakby te aromaty dały coś fajnego w piwie. I tak tego nie popieram za bardzo. Natomiast tu nawet nie dały nic fajnego. No jest po prostu... No, czuć, że jest to bardzo sztuczne wszystko. Ani trochę orzeźwiające, jest po prostu zamulająco słodkie, wanilowe. Może się kojarzy trochę z tym właśnie rzeczywiście tym cream cake'iem takim sztucznym, kupionym gdzieś tam w najtańszej, najgorszej cukierni gdzieś tam za rogiem. Albo w ogóle nawet nie właśnie nie z cukierni, tylko nawet prędzej w ogóle ze sklepu, nie? Z jakiegoś takiego dużego marketu, gdzie stoi takie ciasteczko i ono tam wytrzymuje 2 miesiące, bo jest tak napchane chemią, nie? I tak to smakuje, tak to pachnie. No, w zapachu jest zdecydowanie gorzej, w smaku przynajmniej jest ta goryczka i delikatna nuta tych jagód, ale naprawdę nie jest to piwo przyjemne. Nepomucen, weźcie się lepiej za hazy ipki, albo jak już robicie pastry, no to pastry stouty, jakoś to wychodzi moim zdaniem lepiej niż takie właśnie jasne piwa.
What do you expect from a game? Trying to play around with those expectations. It's kind of the most fun part.
Także to jest moja opinia.
You need to have exploding arrows, so <laughs> they're actually kind of fun.
Ja wam dziękuję za oglądanie. Nie kupujcie tego piwa. Znaczy, kurczę, no 10% ma, nie? 10% ma, kosztuje 6,50, więc jak chcecie się najebać, to chyba dobrze, nie? To chyba kupcie sobie zgrzewkę czy coś tam, nie? Ale tak jak chcecie dla smaku, to nie kupujcie.
Let's give it a bigger explosion!
Strzałka.